Siema, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Piechol i witam w kolejnym odcinku serii Devil May Cry. Część trzecia, przypominam.
Arkham.
Well, doesn't it excite you?
E, chodzi o ten ośrodek dla obłąkanych z Batmana?
The Temen-ni-gru has revived. The Great One, who once ruled this earth as the medium between the human world and the demon world. Isn't it a magnificent view? The greatest minds of their time, those who revered evil, constructed this glorious edifice. Now, after two millenniums of confinement, it can at last fulfill the purpose for which it was intended.
That's none of my concern.
A, czyli Vergil ma w dupie?
Did he have it?
Of course, he's taking good care of it.
Czyli widzę, luzactwo to ich cecha wspólna.
After all, it is the only memento left from the mother you both lost.
But he has no idea of its true power.
A, czyli on go wcale nie obczaja, tylko obczaja medalion, którego prawdziwej mocy Dante rzekomo nie ma pojęcia. No dobra. No nie mów, że to jest dziewczyna Vergila. <laughs> Się osikam ze śmiechu zaraz. <laughs> Widzicie to zaskoczenie, jak się maluje na twarzy tej kostuchy. No, ja się troszeczkę bardziej namęczyłem. W sumie Vergil tylko dobił. A tak swoją drogą, Arkham, ty musisz być naprawdę szybki, bo ładnie w krótkim czasie się znalazłeś tam na samej górze. Co?
I found it.
Kto to był i na... co to była za maszyna? Motor? <laughs> I teraz pytanie, które jest jak najbardziej na miejscu. Czy ona wiedziała, że są z tyłu, czy to był przypadek? Trzy, jak widać. Misja trzecia. Mission three, The Devil's Tower. Invade the Colossal Tower. No spoko objective. Zaczynajmy. No, ciemna alejka. To jest chyba kino po lewej, nie? Co, co to za maszkary? O ej, kurde. Niebezpieczne maszkary trzeba dodać.
Eee, nie, wiecie co? On, nimi trzeba się zająć w pierwszej kolejności. Będą upierdliwi, będą przeszkadzali mi w wyprowadzaniu kombosów. Tylko jak ja bez double jumpa się dostanę do góry? A właśnie. W ten sposób. Po prostu starczy skoczyć. O dziwo. No, a! I wybuchające beczki. To klasyka dla całego świata gamingu. A, no kurde, tam nie wskoczę, może stąd. Ej, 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 tego Suicide Bombera to mi weźcie stamtąd jak najdalej, ode mnie. Ej, choć w sumie, dobra. Ej, o! Spodziewałem się, że sam się jest w stanie wysadzić, ale nie wiedziałem, że tak szybko. Myślałem, że mam większe okienko czasowe. No wreszcie, mogę się tobą zająć. Dobra, a teraz może jakiś dobry combo. Na koniec. Ej, stop, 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 ale najpierw życie. W pierwszej kolejności. No, który podejdzie pod ostrze. Ej, kurczę, przecież ty byłeś w obrębie mojego cięcia, to jak mogłeś mnie jeszcze wyciąć? Nie wiem, że Dante wymachiwał za słabo. No i tak w ogóle zapomniałem o y, czerwonym napadzie. A czerwony, czerwony tutaj odpowiada za y, ruch, który jest powiązany bezpośrednio ze stylem, jaki mamy wybrany. Póki co na samym początku do wyboru są cztery. Trickster, który akurat mam teraz włączony, czyli y, uniki powiedzmy. No, kiepski unik póki co, ale też te y, style wzrastają, a właściwie ich poziom wzrasta wraz z progresem w grze. To jest tak, Trickster, później jest chyba Gunslinger, czyli spec od broni palnej. Swordmaster, czy coś tam w tym stylu, w każdym razie broń biała, specjalizacja, wiadomo. I Royal Guard, czyli blokowanie, którego tutaj domyślnie nie ma. Nie, ale spokojnie, widzę na barze, co się dzieje. No i oczywiście destrukcja otoczenia jest tutaj na porządku dziennym. Tam znajduje się waluta, którą trzeba zbierać, jeżeli mamy w zamiarze szybko kupić jakieś ulepszenia. Więc wybaczcie, że czasami po prostu będę wjeżdżał w otoczenie i <laughs> rozwalał wszystko w drobny mak. Ale to jest tutaj wymagane. Co prawda nie wszędzie czają się czerwone orby, czerwone mordy. <laughs> Ej, może zagrać rzutki? A, takie coś. Ej, moment, a szafa grająca jest jeszcze sprawna? Ej. Aha, czyli może bym nie rozwalił, to bym usłyszał tą piosenkę, ale nie. A, i teraz tak zwany przełącznik po prostu, ale tutaj nie ma zwykłych przełączników. Tutaj wszystko trzeba zrobić mieczem. Combo to podstawa wszystkiego tutaj. Akcja, akcja i jeszcze raz akcja, ale nie, szocika oczywiście, że przyjmę. Obrzyn w ręce zawsze przydatny. No, jak widzicie, bronie możemy zmieniać w locie, ale tylko dwie. Więc trzeba uważać, jakie ma się przy sobie aktualnie.
Zresztą szocika zaraz przetestujemy, bo to należy do jednych z bardziej mocarnych broni. Przynajmniej na początku. Mamy mebelki, da się wyciąć? Da się. I nawet jest to wysoce płatne. O, ej, zaraz dziesięć tysięcy już na dzień dobry, a jeszcze nie byłem w ogóle w miejscu, gdzie można ulepszać. Co prawda można to robić między misjami, ale ja zgapiłem ten moment, przegapiłem. Dobra, czyli kolejna wariacja na temat kostuchy. Dobra. Widzę, broń domyślna wam się nie zmienia. Widocznie wywodzi się z tego samego obozu szkoleniowego. A właśnie, szocik miałem pokazać. No, jak widzicie, daje kurwa radę. No inaczej, on tutaj chyba posiadł póki co największy przypał. No, przeciwnicy przyklejają się do ścian. No i tak właśnie powinien działać shotgun. Powinno być czuć tą moc. <laughs> No właśnie. Ale póki co zamieńmy na Ebony i Ivory. Pistolety, które towarzyszą Dantemu już praktycznie od pierwszej części serii. Choć tym bardziej nie widzę, dlaczego miałoby ich nie być w prequelu. Choć w sumie twórcy chyba przegapili okazję na wplecenie tego jakoś w fabułę. No mogli je znaleźć gdzieś po drodze i mogli nakreślić bardziej więź między tymi spluwami a Dantem. Nie no, moment. Nie, ta sytuacja jest chyba stworzona na, do shotguna. Więc nie będę wywijał czymś innym. Póki co, znaczy wywijał. Strzelał! Do wywijania to jest kurde póki co miecz. Ale spokojnie, asortyment zaraz się powiększy, podejrzewam. No inaczej, nie trzeba być Einsteinem, żeby wpaść na pomysł, że skoro można zmieniać broń palną, to pewnie można też i białą. A skoro póki co mam jedną, to druga musi się pojawić. I co najmniej druga. Podejrzewam, że będzie nawet więcej. Dobra, czyli tak, wyczyściłem to pomieszczenie. O! Nice tits. E, Okej, tu życie, spoko. I trzeba też uważać, bo czasami przez to, że kamera, że tak powiem, daje pełnej swobody wglądu w sytuację. Ej, choć teraz mogę w miarę... Nie, już chciałem powiedzieć, że mogę obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni zrobić, ale nie do końca. Tylko w pewnych momentach, w pewnych fragmentach mapy. Na przykład tutaj na środku pewnie. Czemu nie? Ale jeżeli podejdę już tutaj. W żadnym wypadku. Nie, ale spokojnie, to tylko wpływa na większą filmowość ujęć. Ale też czasami przeciwników nie widać. Nie, dobra, uderzamy tam, gdzie jest wielka, krwista, czerwona łapa. Yy, czyli wyszedłem, tak? Z powrotem. Nie, nie, nie wyszedłem z powrotem. Nie, faktycznie. Widzicie, już bym zbłądził w trzeciej misji.
No bo czasami błądzenie rozkoszne tu się niestety pojawia. Nie ma radarów. Co prawda, gra dostarcza potrzebnych wskazówek, gdzie trzeba się aktualnie udać, ale też bez mapy łatwo zbłądzić. Choć w sumie moment. No tak jak mówiłem, ej, moment, ale nie, mapa może się ukrywać w statusie tutaj. Jest, faktycznie. Ej, dobra. No to oficjalnie, jeżeli gdzieś zbłądzę, to możecie mi oficjalnie w komentarzach przypominać, że kurde, przecież jest mapa. Ale nie, najpierw, że tak powiem, rzeczy pierwszej potrzeby, czyli pozbierać czerwonoryje. Plus oczywiście, ej, co to jest to niebieskie? Blue Orb Fragment, a fragment of crystallized life force. Four of these combined to form one blue orb. Aha, czyli cztery takie i rośnie nasz pasek zdrowia. Dobra. Moment, tam coś jest na dachu. Nie myślcie, że ja tego nie widzę. No, kurczę, wytrzymała jest ta rzeźba. No, ale nic nie jest niezniszczalne dla Dantego. Dobra, czyli to już druga część. Dobra, spoksik, fajnie. Moment, zanim pójdziemy w stronę światła, zobaczmy, czy na pewno czegoś nie pominąłem. Ej, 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 widzicie to czerwone tam? Jak tam wejść? Aha, w ten sposób, dobra, czyli trzeba być jeszcze otwartym na delikatny exploring. Mimo tego, że gra jest z gatunku zamkniętych przestrzeni. Aha, czyli powiedzmy bankomat, tak? Z czerwonymi ryjami. Im więcej naparzam bez przerwy, tym więcej orbów, ale nie. Wszystko co dobre szybko się kończy. Ale nie, czternaście tysięcy, no zaraz to trzeba wydać na jakieś upgrade'y. I właśnie na szczęście zbliżamy się do miejsca, gdzie takich upgrade'ów można dokonać. Też niezmienny od pierwszej części serii. Tak jest, właśnie to wytłumaczyłem, czyli po prostu składając w ofierze czerwone mordy, możemy ulepszać to i owo. I teraz tak, zobaczmy na style. Trickster, Swordmaster, Gunslinger i Royal Guard. Ja weźmiemy Swordmastera. Póki co skoncentrujemy się na wymachiwaniu mieczem. W jak najlepszym stylu. Dobra, equipment póki co, tak jak mówiłem, dwie podręczne rzeczy. Z dwóch gatunków, czyli i bronie białe, i bronie palne. Itemki nie. Actions, no właśnie, i tutaj zainwestujemy chyba. Stinger. A high speed lunge attack towards... Tak, to się na pewno przyda. Od razu na drugi poziom. O, i jest double jump, ale za dwadzieścia tysięcy. Okej. Drive. Co to daje? A lightning quick sword swing that sends a powerful shockwave towards enemies. Hold down, żółty, then release. Moment, jak może być quick, skoro muszę coś przytrzymać? Nie, póki co nie bierzemy tego. A może... Ej, może ulepszymy broń palną?
Uuu, ej nie, może klasycznie najpierw zainwestujemy w pistolety. I nazywajcie mnie skąpcem, ale resztę przetrzymamy na lepsze upgrade'y. Dobra. Nie idź w stronę światła, tak zawsze mówią. No chyba, że już jesteś konający, no to wtedy idź, biegnij w stronę światła, szybciej. Skończyły się środki przeciwbólowe. Eee, Okej, dobra. To skąd było to światło w takim wypadku? No na pewno jest tych świeczek tutaj. No ale w ogóle słabo pilnowane jest to wejście do wieży, nie? Aha, <laughs> to, dobra. Wykrakałem. Ej, co to za jakaś wariacja na temat Cerbera? Co, my wchodzimy do Hadesu? Bo z tego co pamiętam, Hades był pod ziemią, tu jest bardziej w górę, czyli... A! Nowoczesność wkradła się nawet do piekła? Wszystko poszło z duchem czasu? A jeszcze gada.
Forbidden in this land. You who are powerless are not worthy to set foot here.
Wow, I've never seen a talking mutt before. You know, in a dog show, you'd definitely take first place.
Ej, no mówiłem, nie mam większego luzaka, nie?
Make a mockery of me?
Easy, Fido. How about I take you out for a walk?
<laughs>
Come on, pup.
No chodź, maleńki, chodź, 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 chodź. Do nóżki. Do nogi, kurwa, powiedziałem.
It's showtime.
No nie no, spoko, ale pięściami nie będziemy walczyć, nie po to kupowałem Stingera, żeby go teraz wykorzystać. Nie, ale tak jak mówiłem, szacunek do przeciwników, czyli najpierw musimy zobaczyć, co on tam właśnie może wyczynić. No i to jest jedna z jego umiejętności, widzę. Czyli sople zrzucane z powietrza. Ej, dobra, ja bym tam jednak podszedł. I troszeczkę bliżej. O, że nie, to był zły <laughs> pomysł. Ej, kurde, moment. Jemu praktycznie jeszcze ani gram życia nie zszedł. Oj, nie, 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 to już pamiętam, to pamiętam. Poza moim polem wzroku spadł przypał. No, tutaj już widziałem. Skrawek. Tego, co mogło mnie spotkać, abym się nie przeturlał. Ej, dobra, moment. Wycelujmy w łapy, bo coś mi się wydaje, że kiedy lód zejdzie mu z rąk, to czy z łap tak właściwie, będzie można wykonać lepszy atak. Ej, dobra, strzelaj sobie do przodu. A w tym momencie pozwól, że zajmę się twoją łapką. Może Stinger raz, Stinger dwa. Aaaa! Crazy! Oj, unik, unik, unik. Ej, stop. Ej, skąd wrócił ten lód? Przecież zestrzeliłem cały teraz. Z każdej mordy, z każdej łapy. O nie, dobra. Widzę, opłacało się inwestować w upgrade'y. Ebony i Ivory. Tutaj, o, shit, nie, dobra. Jeden cios po mnie.
Więc dobra, trzymajmy dystans. Nie mówię, że to jest niewykonalne. Ale <laughs> będzie ciężko, to na pewno. Może się skończyć na więcej niż jednej próbie. O, żeż. Coś tak poczerwieniał. Nie może to ze złości. No może właśnie, z takiego bliska to już... O, żeż! O, fuck, jeden sopelek zgarnąłem na klatę. Dosyć nieprzyjemnie. O, i drugi. Ej, dobra, może to jest najwyższy moment, żeby skorzystać z itemów i pokazać tak właściwie, jak się ich używa. Vital Star S. No, widzicie, niezbyt dużo, ale coś tam odnowiło. Może jednak skończy przy pierwszej próbie. Moment, przy tym szczęście by było, jakby teraz mnie nie dojechał, ale moment. Nie. Trzymać dystans. On jest, pamiętajmy, przypięty łańcuchami. To póki jestem daleko, to tylko sopelki. Orzesz, albo nie tylko sople. Też widzę, śnieżkami rzuca. Ja nie wiem, zawsze jakoś Cerbera łączyłem z ogniem. Czemu tutaj nagle lód? Orzesz. Nie, tak widzicie, w powietrzu też strzelając można utrzymać, że tak powiem, wysokość. Nie spadam od razu na mordę. O kurde. Nie gadaja więcej uników, piechol. Shit. I też nie uniki powietrzne, kiedy właśnie ataki lecą z powietrza. To jest dobry pomysł, nie sądzisz? Może wprowadźmy go w życie, co ty na to? No kurde, ej, no zaraz nie dość, że stracę gwiazdkę, którą mogłem zostawić na później. Aha. Tak jak mówiłem, nawet na normalu nie bywa łatwo. I moment, i sprawdźmy, czy miałem rację. Dobra, to już upgrade'y zrobione na szczęście. Ale tak, sprawdźmy. No i tak widzicie, gwiazdkę już wykorzystałem. Więc trzeba być naprawdę wielce ostrożnym, kiedy i w jakiej sytuacji wykorzystuje się takie właśnie przedmioty. Ja spokojnie scenkę przewinę. Jest taka możliwość na szczęście. Twórcy pomyśleli inaczej, twórcy kurwa wiedzieli. Oni wiedzieli, że będzie dużo powtarzania. I nie mówię tylko o sobie, bo naprawdę, no jak wiedzieliście, parę ciosów wystarczy. Mimo tego, że Dante jest półdemonem, to i tak. On nie mierzy się kurwa z byle frajerem ze spożywczaka spotkanego przypadkiem, tylko to jest kurwa Cerber. No właśnie, może... A właśnie, przecież <laughs> właśnie, kurde, ja zmieniłem styl na ten związany z mieczami, no to teraz jestem, kurczę, bogatszy o parę dodatkowych ciosów. Oho, to Cerberku. Wybacz, ale delikatnie polecimy na pałę. Oj, albo nie, to był zły pomysł. Ej, chyba że to mi pozwoli szybciej cię załatwić. O, ej, póki co, sweet! Showtime!
No, coś więcej Showtime Dante, Dante, no. Dobra, ej, dopiero się wywalił. Ej, cicho. Stylish, dobra, jest i stylish. Ach, za nisko to łby miał. To się za wysoko. Chuj wie, nie trafiłem w każdym razie. Ej, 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 ej. Ej, nie chciałbym czegoś tak fajnego, tak łatwo zmoczyć. Okej, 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 spokój, spokój, dobra, pozbyliśmy się lodu. Ej, w sumie, ej, też nie wiem <laughs> kiedy, ale pozbyliśmy się też drugiej główki. Znaczy trzeciej tak właściwie, druga została. Z pierwszą do zespołu. Oj, chyba to było zbyt ochocze z mojej strony, ale za to tego wykończę. Oj, albo nie! No! No ile jeszcze? Oh. Ej, nie, bo już się bałem, że wyprowadzi cios swoją prawą łapą i będzie po mnie.
Are you?
Who knows? I'm not even sure myself.
Regardless, you have proved your strength. I acknowledge your ability. Take my soul and go forth. You have my blessing.
Ej, no twoje słowa to ambrozja dla mojej duszy. Że ktoś jest świadom moich umiejętności jako gracza, że dobrze wymachuje mieczem w Devil May Cry? Nie, no dzięki. Aż przykro, że musiałeś zginąć, ale ej, no w sumie stałeś mi na drodze. Eee, dobrze widzę. To jest nunchako, ale z trzema ruchomymi częściami. No wam powiem, to już wiem chyba, na jaką broń będziemy mogli zamienić zaraz.
Too easy.
Ładnie. Cerberus, a weapon of three interlocking rods, infused with the elemental power of ice. Aha, no to czyli jednak nawet po śmierci, na stale połączony z lodem. Nie no, nie będziemy wchodzić teraz. Ej, moment. Ej, nawet nie byłem świadom, że wciskając dół na krzyżaku możemy w skrócony sposób dostać się do tamtego ekranu. Dobra, ale jak to wygląda? Dobra, dobra, tu jest to, ale poproszę Cerberusa. Ej, powiem wam, podobnie się tym wymachuje jak Nunchako w Ninja Gaiden chociażby. O, to jest dobre. No z tego będę korzystał często. O, widzę, panienka wreszcie postanowiła dojechać. A czemu na ryj akurat? Nie, zapomniałem, że on refleks to ma. Co ja chcę, ale oprócz luzu ma jeszcze na pewno refleks.
Are you going to the party? What's the hurry? Didn't you get an invitation?
Aha. Nie jest zbyt gadatliwa. <laughs> No i wy, czy wy to widzicie? Ja jestem pewien, że ta panienka się tego nie spodziewała.
Whoa!
Nie? Adrenalina to twoje paliwo, widzę, Dante. I za to cię tak lubię właśnie. Właśnie za to. Rozpierdol non-stop. All the fucking time. I też lubię w tobie opanowanie. Ale tylko w wybranych sytuacjach.
<laughs> This just keeps getting better and better.
<laughs> No mam nadzieję, że jesteście tego samego zdania co Dante. Dobra, koniec misji. Zwiastuję też również to koniec odcinka. Tylko pytanie, jaka ranga? Wszystko poniżej B to przypał. Oj, chyba tak się właśnie zapowiada, chyba C wpadnie. Nie! O, na szczęście. Nie wiem, jak oni kurde liczą średnią, ale na szczęście dla mnie B. Dobra, kochani, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Pozdro, cześć, hej!